Wiesz, ja tak kombinuję, czy by nie było fajnie po prostu.
Nasrał, cholera jasna.
Albo nasikał.
Tak trzeba będzie muzykę podłożyć, bo to kurna szczury są niedobre.
Te próby podrapania się za uchem kiepsko im idą.
No złaź. Złazi czy nie złazi? Co on zrobił?
Tak poskakuje. Się bawi. Bo ja tak kombinowałam, żeby dzisiaj z nimi podjechać, to ona by je od razu potraktowała tym preparatem na pchu jeszcze raz. I martwi mnie oko tamtego, bo to jakoś wcale nie jest lepiej. Niech ona coś pokombinuje, bo może jakiś, nie wiem, preparat doustny albo coś, bo kurna, straci to oko. No właśnie tego się bałam, że będą jadły tą taśmę. Aha. Ostrożnie. Uważaj. No właśnie. Trzeba uważać, bo łapy im się przytnie. Tak się pchają.